Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Witamy Was bardzo gorąco w nowym cyklu, w nowej serii podcastu Nerwica bez cenzury. Dzisiaj na tapetę bierzemy sobie oczywiście wynik i przyczynę, a naszym mówcą będzie dzisiaj Marek Daniel, osoba, która z nerwicą uporała się w dość szybki sposób. W tym krótkim podcaście dzisiaj odpowie również na kwestię związaną z wynikiem, jak i z przyczyną, także koniecznie słuchajcie do samego końca, a także zaobserwujcie ten podcast, aby nie przegapić kolejnych treści, kolejnych rozmów, bo będzie w nich bardzo dużo ważnych i cennych informacji, aby w ogóle zrozumieć, czym ta nerwica jest, a nie jest to takie proste, jakby się wydawało. Zwykła wizyta u lekarza czy psychologa to tak naprawdę niewiele, ale żeby się o tym przekonać, no to trzeba troszeczkę posłuchać. Dzisiaj, jak już wspominałem, o przyczynie i o wyniku, a dokładniej to, z czym masz problem w aspekcie psychosomatycznym, jest wynikiem, natomiast przyczyna tego wyniku jest w myśleniu i postrzeganiu, które jest wynikiem, także wynikiem twojej osobowości. Zapraszam serdecznie, życzę miłego odbioru i do zobaczenia na kolejnym podcaście. Zaczynamy!
Słuchaj, musisz sobie odpowiedzieć na kilka pytań. Po pierwsze, jak przychodzisz do psychologa z nerwicą, to ile trwają sesje? Znaczy generalnie się przyjmuje, że trwa to około 15 sesji. No tak się przyjmuje. Czyli to jest 15 tygodni pracy co tydzień. No więc ludzie są generalnie do tego przyzwyczajeni, że to trwa tyle, a nie może być krócej, no i tyle. Ale te 15 tygodni to tak naprawdę zajmuje operowanie głównie w perspektywie wynikowej, czyli przychodzę do psychologa albo z konkretnym problemem, na przykład z psychosomatami, boli mnie tu, boli mnie tam, czy się czuję, no nie, tu zawał, tam udar, no albo na przykład przychodzę też z tymi somatami i w poszukiwaniu źródeł tego problemu sięgam do jakiegoś wydarzenia, na przykład, bo chłop odszedł, albo pracę zmieniłam, albo miałam nerwową sytuację, albo miałam jakiś stresujący okres w życiu, albo po prostu generalnie niepewności i tak dalej. No i zwróć uwagę, wokół czego to się kręci, co ja teraz wymieniam. Znaczy kręci się to wokół <laughs> przyczyn. Tylko że oni nie będą pracować na przyczynach, tylko na wyniku, czyli będą pracować na przykład na tym właśnie, że no miała okres taki, dostała taką paniki, tam w pracy miała okres, nie wiem, szef jakiś jej się tam zmieniał, czy coś się działo, no i czy ją wyrzucili, no nie wiem, no wiesz, no jakieś przyczyny, czy tam chłop zostawił, czy ma problemy z dzieckiem, czy cokolwiek, no.
I oni będą rozwiązywać tą rzecz. Czyli będą starali się, a no to wie pani, to niech pani se tu, no to tak, no wie pani, no może odszedł, ale może też nie był święty, a może to, a może sro, albo nie wiem, no wiesz, no po prostu pracują na tej konkretnej rzeczy. No i załóżmy, że się ta osoba upora z tą konkretną rzeczą, to ona dalej nie ma zielonego pojęcia, jak ma od teraz żyć dalej, że w sytuacji, w której będzie miała problem na tym samym obszarze, no to sobie nie poradzi. No na przykład, no szef zwolnił pracownika, przykładowo. No i teraz tak, no to jakoś ten sobie to poradziła z tym, znalazła nową pracę, jest szczęśliwa. Świetnie. I teraz, czy ona rozumie coś takiego, że po pierwsze, ten szef, który zwolnił ją z pracy, mógł to zrobić? Czy ona rozumie, że to nie ona zarządzała swoim stanowiskiem pracy? Czy ona rozumie na przykład to, że to, czy będzie pracowała efektywnie lub nieefektywnie, nie będzie przedmiotem jej subiektywnej oceny, tylko kogoś innego subiektywnie? Czy ona sobie zdawała sprawę, że może w ogóle zostać wyrzucona bez względu na powód i nawet brak takiego powodu w każdej chwili i nie może upatrywać źródła swojego bezpieczeństwa w fakcie, że pracuje i nic nie wskazuje na to, że nie może zostać zwolniona? Czy ją ktoś nauczy tego, że jeżeli zwolni, jeżeli pójdzie do nowej pracy, to nie mając świadomości tego wszystkiego, nie dopuszczając i nie akceptując tego braku kontroli nad tym faktem, które właśnie wymieniłem, to jest tylko jeden przykład, czyli nie akceptując tego, nie rozumiejąc tego, nie czując tego, nie przerabiając tego wewnętrznie, gdy zwolnią ją z kolejnej pracy, na przykład za rok czy za dwa, ona wróci znowu do psychologa. Albo inaczej, nie muszą ją zwalniać. Mąż od niej odejdzie, a ona ma kontrolę nieprzerobioną, przyczyny ma nieprzerobione, na przykład mąż odejdzie, albo stanie się coś nieprzewidywalnego. Czy to się mogło stać? Mogło. Stało się i się mogło stać, tak? Kto powiedział, że się jakaś rzecz nie wydarzy, taka, inna, sraka czy owaka? Rozumiesz? Czyli ona ma tak naprawdę problem z kontrolą, z trzymaniem tej kontroli, z uważaniem, że poczucie tkwienia w przekonaniu o tym, że coś się nie stanie, daje jej iluzoryczną gwarancję tego, że się nie stanie, a jak się stanie, to nie akceptuje skutku tego, no bo tak naprawdę nie akceptowała i przyczyn, że to się może zdarzyć. Więc jak ona na terapii na przykład behawioralno-poznawczej, czyli wychodzącej po wyniku, ma uczyć się zmiany światopoglądowej wewnątrz niej? Bo można by tak samo to przełożyć do ciebie.
Na kanwę czy to niskiej samooceny, czy oceny budowanej przez maskę ego, czy przez własny mózg, dotyczącej postrzegania ciebie przez innych i tworzenia obrazu zewnętrznego, który musi mieć w pewnych kanonach zachowawczych. Gdyż to na przykład, nie wiem, miałoby jakieś reperkusje egzystencjalne, choćby nawet takie, że gdybyś został oceniony wielokrotnie w sposób negatywny, to byś już nie robił wesel, bo by nikt u ciebie ich nie zamawiał. Więc zawsze musisz trzymać szyk i fason, że musisz kontynuować to, co robisz, czego wcale nie chcesz zresztą kontynuować, bo byś najchętniej już tego nie robił. Ale to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Tu chodzi właśnie o tą głębszą warstwę, na której się oni nie skupiają. No i to jest właśnie przyczyna, że w ogóle do wyniku doszło. To jest właśnie przyczyna, że w ogóle doszło do wyniku. Więc no, tyle. W skrócie.